11. kolejka wirtualnej Ekstraklasy. Kolejne derby Śląska, tym razem do Gliwic zawita GKS Katowice. Oby hity tym razem nie zawiodły, niepokonana Pogoń podejmie u siebie pierwszego w tabeli mistrza kraju. Potem Raków zagra z Legią, na dokładkę klasyk Górnik Lech. Kto wie, co by się stało z Legią, gdyby nie te gole Marka Guala. Hiszpan w pojedynkę rozstrzygnął szlagier w ósmej kolejce. Dublet ustrzelił też przeciwko Śląskowi, w meczu z Puszczą trafił raz. Wojskowi wygrali we wrześniu wszystkie mecze, a ich napastnik dołącza do Isaka i Pululu w gronie piłkarzy miesiąca. Piast GKS. Jak do tej pory Górnik wygrał z Gieksą, Piast wygrał z Górnikiem, ale nie, reguła papier, kamień i nożyce nie zadziałała i goście ponieśli zasłużoną porażkę, adekwatnie do obecnego położenia ich oraz rywali. Wynik szybko otworzył Jorge Felix. Patrząc na to, co się wydarzyło, należy stwierdzić, że goście sami sobie są winni takiego obrotu spraw, a w 68 minucie do akcji wkroczył flagowy duet Piasta. Chrapek z asystą, Katsantonis podwyższa i 3 punkty zasłużenie zostają przy Okrzei. Stal Widzew. W dolnej połowie tabeli jest ciasno, zatem punktów jak ryba wody potrzebuje każdy. Imad Rondić tego wieczoru postanowił zabrać się za rozgrywanie i być może powinien przekwalifikować się na stałe. Po jego podaniach do bramki Mądrzyka trafili Fran Alvarez oraz Sebastian Kerk. Widzew szybko pozbawił rywala złudzeń i dwubramkowe prowadzenie oraz zero z tyłu utrzymał do końca spotkania. Lechia Cracovia. Gospodarze punktują z meczu na mecz, ale i tak wśród fanów niedosyt, bo ich ulubieńcy ostatni raz wygrali w trzeciej kolejce. Po tym zdarzeniu nadeszła jedyna porażka i seria 6 remisów. Nawet jeśli Lechia wychodzi na prowadzenie, to szybko je traci, zatem gol Carenki w 41 minucie jeszcze nie dał całkowitej pewności o wynik, ale ku uciesze gdańszczan ten zawodnik miał swój wieczór. W 64 minucie skorzystał z podania Kapicia i ustrzelił dublet. Forma Cracovii z początku sezonu prysła, Lechia wygrywa i dzięki temu przeskoczy pasy w tabeli. Korona Zagłębie. Przed tygodniem Miedziowi wylądowali pod kreską kosztem gospodarzy. Od początku nie zapowiadało się na powrót do poprzedniego stanu, bo to Kielczanie za sprawą Remakla bardzo szybko objęli prowadzenie. Co prawda od razu nadeszła odpowiedź i mecz błyskawicznie zaczął się od nowa za sprawą Sejka, ale dwa szybkie ciosy na samym początku to były jedyne istotne wydarzenia, jakich uświadczyliśmy. W Kielcach dwóch rannych, jeśli dla Korony to powód do radości, to absolutnie minimalny. Pogoń Jagiellonia. W ramach pierwszego hitu 11 serii gier na teren wciąż niepokonanych portowców zawitał mistrz Polski. Jagiellonia podbudowana wygraną w Kopenhadze, ale również zmęczona i nieco rozkojarzona. Oto pierwsza szansa gospodarzy. Koulouris przegrał z Abramowiczem. Zamieszanie w polu karnym, obrońcy nie oddalają zagrożenia. Po kolejnej świecy najwyżej w powietrze wyszedł Grosicki. Golkiper dostał główkę za kołnierz i Pogoń wychodzi na prowadzenie. Kapitan portowców strzela po kuriozalnej sytuacji w polu karnym. Gospodarze szczęśliwi, Ale szybko pojawiły się też powody do obaw. Koulouris w poprzedniej akcji ucierpiał i już po 6 minutach musiał opuścić plac gry. W jego miejsce na murawie zaledwie 18-letni Patryk Paryzek. Pogoń straciła dość mocny atut z przodu, a Jagiellonii szybko stracony gol nie podłamał. Co prawda w pierwszej połowie nie zdołała dogonić wyniku, ale przerwa pozwoliła jej mocniej zewrzeć szyki i tak oto w 55 minucie Pululu nie dał szans Cojocaru. Na tablicy wciąż 1-1 i już 85 minuta. Akcja gości. Pululu zostawił piłkę Hansenowi, ten pokusił się o strzał z dystansu i trafił w samo okienko. Piękny gol i Jagiellonia odwraca losy meczu. Pierwsza porażka Pogoni jest blisko. Portowcy mają jeszcze kilka minut, a wiemy, że potrafią grać do końca jak mało kto. Patryk Paryzek wpuścił w pole karne Biczakczjana i to jest 2-2. Nie dali za wygraną i znów oszukali przeznaczenie. Co za historia w Szczecinie. 18-latek, który na boisku znalazł się z konieczności zastąpienia Koulourisa, asystuje w ostatniej akcji, a Wahan Biczakczjan nie pierwszy raz strzela ważną bramkę w samej końcówce. To się nazywa hit. Właśnie tego oczekujemy od meczów najlepszych drużyn w lidze. Były gole, było dużo walki, to musiało się podobać. Raków Legia. Oby ten pojedynek również dostarczył wydarzeń na miarę hitu. Wszystko na to wskazywało, bo obie strony od razu zabrały się za strzelanie. W 11 minucie Pankow nie upilnował Bergrena, a ten po podaniu Makucha poradził sobie oko w oko z Tobiaszem. Goście szybko odpowiadają, Luquinhas chwilę podryblował i mocnym strzałem lewą nogą trafił na 1-1. Niemalże do końca toczyła się wyrównana walka z minimalnym wskazaniem na Legię. W stolicy liczyli oczywiście na Guala, ten w końcówce miał świetną szansę, ale tylko trafił w słupek. Kun mógł dobić swój były zespół, ale jakimś cudem nie trafił. Gual opuścił plac gry, osłabia to siłę ataku gości, a w powietrzu wisi porzekadło o niewykorzystanych sytuacjach. Spójrzmy jednak, bo to do gości należy ostatnia szansa tego meczu. Chodyna w polu karnym, przez Luquinhasa piłka trafiła do Pekharta, a on zachował zimną krew i przyjezdni oszaleli z radości. Wcisnęli to w czasie doliczonym. Ponownie zmiennik bohaterem. Tomasz Pekhart wprowadzony na boisko w 86 minucie zdołał w kilka minut uzupełnić to, czego nie dał Gual. Co za historię napisała nam wirtualna ekstraklasa w tej serii gier. Po męczarniach i trudnym początku Legia wygrywa w Częstochowie. Tym samym umacnia się na podium i narzuca presję na Kolejorza. Górnik Lech. Na dokładkę po dwóch poprzednich starciach od razu dostajemy ligowy klasyk, który nie przyniósł tylu goli i emocji, ale i tak było na co popatrzeć. Presja ze strony Legii? Gdzie tam? Dino Hotić ani trochę tego nie czuje. Zdjął pajęczynę z okienka bramki Szromnika. Po dwóch dreszczowcach taki gol w Zabrzu. 11. seria gier to istna piłkarska uczta. Śląsk Radomiak. O swoje muszą powalczyć również drużyny z dołu stawki. Lepiej zaczynają gospodarze. W 26 Minucie swoją skuteczność potwierdził Musiolik i strzałem bez przyjęcia zamienił na gola piętkę Szwarca. Za bramki dla gości z reguły odpowiada Leonardo Rocha. Tym razem ten zawodnik w roli asystującego, a do remisu szybko doprowadził Rafał Wolski. Tak jak w Kielcach, dwóch rannych, a punkt nikomu nie daje satysfakcji. Motor puszcza. Tak jak przed tygodniem, na sam koniec jedynie odnotowujemy, że drużyna z Niepołomic zagrała swój mecz. Niestety w spotkaniach z ich udziałem ostatnio mało się dzieje i znów nie padł ani jeden gol. Październikowa kolejka hitów o niebo lepsza niż sierpniowa, lepsza niż można było sobie wymarzyć. Do tego Hotić w przepiękny sposób rozstrzygnął mecz w Zabrzu. Lechia po 6 meczach w końcu nie zremisowała i dość niespodziewanie wygrała z Cracovią. Piast zaznaczył sportową dominację na Śląsku. Lech i Legia już na czele tabeli, liderem Kolejorz z lepszym bilansem bramkowym. Piast wrócił na 6. miejsce, do Rakowa traci jedno oczko, do Pogoni 3. Cracovia mierzyła wysoko, tymczasem ma już więcej porażek niż wygranych, a bilans bramkowy ujemny. Kolejne tygodnie zweryfikowały też Radomiaka. Mało zmian i ruchu w czołówce klasyfikacji strzelców. Pululu znów doskoczył do Isaka, Gual i Makuch bez goli, strzelał zaś Musiolik, do czołówki wrócił Katsantonis. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.